Step into the game. Let's play. Ground game.
Phil de Fries przed K S W dziewięćdziesiąt pięć w Olsztynie. No, bo rozmawialiśmy tutaj za kamerami przez chwilę o, o okolicy, bo pierwszy raz w Olsztynie mówiłeś, że, że jesteś, więc jak ci się podoba tutaj na Mazurach?
For the very first time in Olsztyn, welcome back in Poland, Phil de Fries before K S W ninety-five. How do you like it so far being in Olsztyn, the area?
Oh, Austin, it's absolutely beautiful. I just saw a little lobster out the, out in the lake. I've took a photograph. Uh, me and my family are gonna come back in the next few weeks and have a holiday. It's, it's, I love anything like this. It's like uh, we've got the Lake District back home, but this is nicer.
Mhm.
The, the water's clear.
Mhm.
Oh, it's beautiful. I'm coming back for a holiday.
E, No, jestem póki co zachwycony, szczególnie e, tą fauną i florą, którą tutaj jest. Na pewno tutaj wrócę razem z rodziną po wszystkim w ramach wakacji. E, Widzieliśmy owoce morza tutaj na brzegu, także moje córki będą ucieszone, więc póki co super jest Olsztyn.
Are you? Are you? Family holiday here. Next one. <laughs>
Tutaj właśnie matchmaker został przywołany <laughs> do poinformowania, że wakacje odbędą się w tym roku dla Phila na Mazurach.
No dobrze, no to spytam, że dość długo cię nie było mimo wszystko, bo ostatnia walka w Gdyni w zeszłym roku z Szymonem Bajorem wtedy i czym taka długa przerwa spowodowana? Czy to są tylko i wyłącznie gdzieś kwestie bardziej twoje, czy bardziej tutaj matchmakerskie, że, że też ciężko było rywala pewnie znaleźć?
Mm, Uh, Phil, a long time no see. We haven't seen you for uh, almost a year. Last time uh, with Szymon Bajor in the cage. So what's the reason of you not being active in the cage that much as recently?
Oh, was it a year? Can't have been a year. A whole year. Oh, I didn't even know. Well, I, I grappled Josh.
Almost.
I grappled Josh, but uh, I don't know. I just keep on doing what I'm doing, but uh, I don't know. I don't know. Uh, I don't know.
Time flies, you know.
Time, time flies, exactly.
Yeah, time flies.
<laughs>
Uh, Jestem zszokowany, że aż tyle czasu minęło. Jest mi ciężko obliczać, tak tego nie śledzę, ale jeżeli tak, to rzeczywiście e, szmat czasu i leci to szybko.
No jeśli jeszcze kilka, jeżeli teraz uda ci się ta obrona pasa, no to pobijesz kolejny rekord. Czy to jest jakaś presja, czy ty w ogóle też o tym może wie, wiesz w ogóle, że, że jesteś blisko tego rekordu?
Another title refe- uh, retain uh, trial, another uh, chance to break the record, another one of yours. So any pressure, any stress, or any more motivation to that?
Oh, I'm always motivated, you know, but I don't let things stress me out. Uh, the, I, I, I'm gonna get this new record. It's mine. But I always concentrate on the man in front of us. And uh, when, when I'm fighting, all, all I think about is, is the guy who I'm gonna fight. I know Gustav's a great challenger, but I'm a great champion.
E, Ja zawsze czuję wielką motywację i nie pozwalam tym, tym, tej presji, która towarzyszy wokół mojej pozycji, którą mam tutaj w organizacji, żeby ona w jakiś sposób mnie skrępowała. Totalnie nie, nie, nie odczuwam presji ani stresu związanego z kolejnym e, obroną pasa, więc tylko i wyłącznie przekuwam to na motywację, żeby dobrze wypaść w klatce.
Augusto SAKAI to pierwszy w sumie taki rywal dla ciebie, który też zbija do kategorii ciężkiej, więc pierwszy raz będziesz miał rywala, który też jest no, dość sporych rozmiarów. Dodatkowo stójkowicza właściwie, więc no, te płaszczyzny będzie, więc jest to duże wyzwanie, bo te płaszczyzny będą się gdzieś nawzajem przeplatać. Czy jak, jak ty widzisz swojego rywala, czego się boisz najbardziej?
For the very first time here in K S W, there is the opponent who uh, has to cut weight as well as you have to. So it's something unique in your uh, in your case. Uh, additionally, he's a striker, so it adds a spiciness to the whole matchup. Uh, how do you feel before facing um, U F C uh, uh, prior uh, fighter as you were?
Oh, it's great. I like Augusto's a great guy. He's coming off a win in the U F C. He's just the challenger I want, you know. I want to beat him and people know that I can beat the best of the best, no problem, you know. And uh, both big guys, but uh, when, when you got two big guys, generally the guy on top has the advantage, you know. So I think it'll, it'll be my advantage, you know.
E, Augusto SAKAI to jest dokładnie taki przeciwnik, jakiego ja w tej chwili chcę i potrzebuję, dlatego że ja muszę e, ugruntować ciągle, mimo tej pozycji, którą mam, e, swoją pozycję w K S W, ludzie muszą widzieć, że ja pokonuję najlepszych, którzy przychodzą z najlepszych miejsc na świecie i to spotka się dwóch wielkich zawodników w klatce i zazwyczaj, kiedy ta, takowi się spotykają, to ten, który jest u góry, no to ma tę przewagę, wygrywa.
Ostatnio na pobicie rekordu Maciej Kawulski wręczył ci Rolexa, więc co teraz, jeżeli pobijesz następny rekord?
Mm-hmm. There was this uh, promised, uh, mythical promised Rolex uh, back then as the record beater, so congrats on that.
Yeah.
Are you willing to get the another one?
Oh, I don't know. I think uh, the, the Rolex was a selfish gift, so uh, I'm thinking about getting maybe like a bonus or a holiday for the K S W staff, something nice, and not an, unsel-, an, un-, an unselfish gift, 'cause I just got a Rolex. I can't, I can't ask for any more, but we'll, we'll see what they can work out.
E, tak, zegarek to jest e, troszeczkę taki samolubny bonus, taki prezent, który mogę użyć tylko dla siebie, więc w tym wypadku wolałbym coś bardziej ogólnego, może właśnie jakiś bonus pieniężny, żeby można go było wykorzystać w inny sposób niż tylko dla siebie, więc coś mniej egoistycznego.
No to widzę, że, że humor dopisuje, energia jest, a jeszcze jakieś kilogramy do zbicia, bo rozmawialiśmy też o tym, że wyglądasz to dość szczupło.
Aha. Uh, you look uh, pretty uh, slim <laughs> comparing to your previous uh, shapes. Uh, how many kilos are there to cut this time?
Well, I'm just gonna five kilograms to cut right now. I had eight at the start of the week, but I was a hundred and thirty-seven for Josh. Uh, but I was like, I've got to diet seriously, so I got, I got that. That was only ten, three months ago maybe.
Yes.
So I've lost like a lot, a lot of weight, so I feel good and uh, I'll perform well as well, I hope.
Yeah. E, no to tak, e, generalnie zostało mi około pięciu kilogramów, e, no ale to jest waga ciężka, więc wiadomo, że to nie są te, te, te kilogramy aż tak nie ważą. E, Niemniej jak walczyłem ostatnio na piku z Joshem, to ważyłem sto trzydzieści siedem kilogramów i czułem się bardzo właśnie taki wielki, ociężały i w trzy miesiące zgubiłem naprawdę sporo.
No to jeszcze spytam już, abstrahując od K S W, no niedługo gala U F C w Manchesterze, e, będą tam twoi koledzy klubowi, między innymi Tom Aspinall, no więc e, jak, jak szły przygotowania, czy, czy Tom ci pomagał, czy ty będziesz jemu, jak odczucia, no bo, bo gala gdzieś w twoich rejonach.
So your preps camp and U F C in Manchester, upcoming event uh, this uh, summer, and Tom Aspinall, your very, very close friend who's had the opportunity to be there in K S W events as well. So how were the preparations crossing with each other, you uh, pressing him and he pressing you?
Oh, the, the, the preparation's going great. Uh, Tom's a little bit like Augusto, but nobody's really like Tom, you know. So like you spar, but nobody's like him. But I'm a lot like Curtis Blaydes, so I've been putting lots of work in. Then straight after this fight, I'll be straight back helping Tom. But their preparation's been great. My uh, training partner, Michael Parkin, is so much like Augusto, and he even looks like him. He looks just like him. It's like it's crazy, you know. <laughs>
Yeah, yeah. Uh, we met, he, he's been in Liberec right there with him, so we met him in K S W. Yeah, yeah, yeah. E, tak, więc jeżeli chodzi o do, e, dociążanie się wzajemne, no to na tym etapie już nikt nie lubi robić z Tomem, <laughs> z oczywistych powodów. E, jeżeli ja już skończę.
He looks just like him. He looks just, just like Augusto.
Tak, tak, tak.
Look at that.
To jest przyjaciel z naszego gymu, Michael Parkin, tak, który był nawet w Libercu, teraz z naszą ekipą i on wygląda nawet, on, on bardzo, bardzo, tak, tak.
Just give, give, give Michael a tan. Give him a tan. You got it? Uh, Michael. Augusto. Same, same person. Yeah.
He fight. Uh, he fought with my uh, very good friend in U K, uh, Krzysztof Wiśniewski. You know who is? Big man from U K. He draw.
Oh, he's the Polish guy. Oh, years. Ah, he didn't train at our gym then. I didn't, I didn't know. I didn't know.
But when I hear about the Michael Parkin, I remember the yeah, because they fight on a Jimmy Wallhead event.
<laughs> Yeah. He's fighting another Polish guy now, isn't he? Yeah. Oh, lovely.
Okej, więc wracając do tematu, jeszcze tylko przetłumaczę. E, więc Michael Parkin jest bardzo, bardzo imituje, świetnie imituje styl Toma. E, bardzo jest ciężki, mocny, krępuje. E, I jak ja wrócę już tutaj z Polski, to na pewno przyłożę wszelkich starań, żeby ja, żebym ja również mógł pomóc Tomowi w jego przygotowaniach w walce w Manchesterze.
No to już ostatnie pytanie, już odchodząc od M M A, nie wiem na ile, nie wiem na ile interesujesz się piłką nożną, ale niedługo Mistrzostwa Europy. Anglia w gronie faworytów do wygrania tego turnieju. Czy myślisz, że faktycznie ma szansę i, i też jak widzisz szansę Polski, jeżeli trochę chociaż śledzisz?
Okay, so last question for me, and we're switching to a different discipline, which is soccer. Uh, European Championships uh, are upcoming as well. So uh, English team, English national team is in favor. Do you feel any interest in such events?
I don't really watch a lot of football, but for the Euros and the World Cup, I'm always a little bit interested. And uh, we're playing Serbia, aren't we? So me and Darko will have to have a little bet between us on who will win that match.
E, Nie mam za dużo takiej wiedzy merytorycznej, bo nie mam po prostu czasu na śledzenie, ale grywam, grywam i e, z Serbią miałem takie mocne e, gierki, Darko o tym wie, <laughs> mamy ze sobą jakąś taką e, historię, e, która jeszcze nie jest dokończona, więc jak najbardziej, kiedy tylko mogę, to się przyczyniam, żeby jakoś rozwijać wiedzę.
Okay, so thank you very much and uh, good luck on Friday.
Thank you very much. I'll win. <laughs>
Fingers crossed. Dziękuję Wam bardzo.
Thank you.
Thank you very much, dude.